Od pewnego czasu zniknął z czołówek prasy dyżurny świnoujski temat dziki miejskie. Czyżby po wielu latach starań miasto uporało się wreszcie z tym problemem? Niestety, o tym, że dziki nadal grasują po mieście, przekonali się dziś rano mieszkańcy spółdzielczego osiedla przy ulicy Bohaterów Września. Niektórzy spali znacznie krócej, bo już o 5:00 obudził ich głośny kwik. Nie wiadomo dokładnie, w jaki sposób na ogrodzony teren osiedlowego placu zabaw dostały się młode warchlaki. Nie wiadomo, jak weszły, ale pewne jest za to, że nie mogły stamtąd wyjść. Na pomoc swoim młodym przybyły dorosłe. Najpierw locha, a za nią prawdziwa odsiecz. Całe stado. Próbując pomóc dziczej młodzieży, dziki robiły przy okazji wielki hałas, który postawił na nogi mieszkańców. Widząc, co się dzieje, spółdzielcy z Odry wezwali na miejsce straż pożarną. Zaprawieni w akcjach ratowniczych strażacy tym razem mieli nie lada problem. Nie wiadomo było, jak na próbę wydostania młodych dzików przez człowieka zareaguje dorosłe stado. Akcje z balkonów i okien obserwowali obudzeni hałasem mieszkańcy. Strażacy wykazali się cierpliwością i wreszcie po kilku próbach udało się uwolnić warchlaki.
Szczęśliwe z odzyskania młodych stado błyskawicznie oddaliło się z terenu osiedla. Dziki zapomniały podziękować strażakom. Mieszkańcy jednak dziękują za wzorowo przeprowadzoną akcję.